Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy robić zadania tutaj... A ta co tu robi? Ten, ta, ten jeździec mroku. Co ona tu robi w ogóle? Dobra, nieważne. E, będziemy robić dzisiaj zadania e, na dworze Srebrnej Polany, e, które odblokowaliśmy. Znaczy nie odblokowaliśmy, ale po prostu pierwszy raz odwiedziliśmy go w ostatnim odcinku. E, także dzisiaj robimy tutaj zadania z Judy i tam jeszcze w sumie nie wiem co mamy. E, wydaje mi się, że na razie to tyle, ale jak zrobimy to zadanie takie pierwsze tu, to będziemy mieli więcej odblokowanych. Więc no na razie tutaj musimy pojeździć. A co mamy ludzi popytać? Aha, czy jest... Y, dobra. Rozumiem. I ogólnie tak e, jak e, tam już się szykowałam do nagrywania, to właśnie jakaś dziewczyna znowu, znaczy postać dziewczyna, bo też no nie wiadomo czy to chłopak czy dziewczyna grają, ale e, no ktoś po prostu znowu dodał mnie do klubu. E, no i ja mam do was taką prośbę, nie dodawajcie mnie do klubu, bo e, no i tak nie przyjmę, bo no, no nie, nie szukam klubu, nie, nie potrzebuję go mieć. Także no, tyle. Dobra. No to teraz wracamy tam do Judy. No i ja nie wiem, czemu tutaj jest ta Sabine, jak ona, oj. O, tam mamy wyścig. O nie, a to jest chyba to jorwickie ten. Nie, to jeśli to jest to, to ja nie chcę tego robić. Nie, nie ma opcji. Aha, i czyli my tu już chyba nie mamy żadnych zadań. Ogólnie, no to fajnie. Eee, tu będzie w nowych. No nie, serio nie mamy żadnych zadań. No to może tam pojedziemy do tego pana Campbella, bo on tam jest na tych polach Everwind, a to jest obok. Więc uznajmy, że to jeszcze jest ten teren tutaj tego dworu. Także idziemy.
On tam jest na wprost. Mam nadzieję, że to nie będzie tak, że jedno zadanie z nim i koniec, bo tak krótki odcinek to chyba trochę przesada. E, więc... E, nie, naprawdę nie. Wy sobie chyba żartujecie w tym momencie. Nie no, naprawdę. Dobra, to wiecie, chyba porobimy dalej tutaj w tej Srebrnej Polanie. Czyli pojedziemy do tego obserwatorium. Serio myślałam, że jakoś więcej dzisiaj tych zadań zrobimy tu, ale widocznie no nie. Więc no pojedziemy do tego obserwatorium, zrobimy tam w obserwatorium zadania. Jeśli ym, to będzie dalej odcinek taki krótki. A czemu to na mnie jedzie? Jeśli ten odcinek dalej będzie taki krótki, przez to, że po prostu te zadania są takie... Aha, ja chciałam tutaj jechać, a to tam muszę. Tak naokoło. To jest taki minus właśnie tego, tego początku tutaj. No trudno i tak tutaj jakiś taki skrót chyba jest z tego, co kojarzę, właśnie tu, gdzie jadę. No, już myślałam, że mi się zabije ten koń. Tutaj jakiś taki... Czy pojadę tu? Czy mi się tu uda wjechać? Wydaje mi się, że nie. Nie, to jest za stromo. No to jednak nie ma jakiegoś takiego bardzo dużego tego skrótu. No nie ma. Jednak musimy jechać naokoło. Tak postaram się jakoś yy, z pamięci tam pojechać. Ale no ja przez moją wygodę to zawsze jadę tym, tymi wagonikami. Nie umiem teraz znaleźć słowa, czym to jest. No, ale y, pojedziemy sobie tam. Zrobimy to zadanie. Y, no i jeśli dalej odcinek będzie taki krótki. O, co tu jest? Tu mnie chyba nie było. O, jakiś taki skrót. E, no i jeśli dalej odcinek będzie według mnie za krótki, e, bo dopiero mamy pięć minut odcinka, a no jednak nie wiem, jak to zadanie zrobimy teraz, porozmawiamy z nim i zadanie się zakończy, no to wtedy pojedziemy po prostu robić jakieś kolejne, bo trochę ich mamy w sumie i może pojedziemy e, ten nie średniowieczny obóz, może chociaż pojedziemy na ten średniowieczny obóz, chociaż to też długo zajmie, więc może to zostawię po prostu na osobny odcinek, bo tam i rozpoczyna się te wyścigi i tam potem jest ta reputacja, zadania z reputacji, także no.
Co? Z Ydrisem? W obserwatorium? Jak z Ydrisem? To chyba pomylili. Jakiś taki błąd trochę. Chcieli na... Faktycznie jest tu Ydris. Myślałam, że chcieli napisać, że z Mariem w obserwatorium, a to jednak Ydris jest. Okej. Nie spodziewałam się go tu. I co? A, i on po prostu teraz robi tego, tego drugiego zercyka. Nawet nie pamiętam, jak on się nazywał. Ten, ten koń. Fircyk? Wydaje mi się, że Fircyk. A czy ja mogę się po prostu... Bo ja mam go zabrać tam do Ydrisa, do tego cyrku. Gdzie to jest? Tak. Nie. Do zamku. Nie. Na wzgórze Nilmera, okej. Myślałam, że tam do zamku. Aha, nikt mnie nie może podrzucić. No to fajnie, no musimy na nogach jechać. Znaczy na, na, na kopytach. Oj. Na koniu po prostu musimy tam jechać. Więc... Yy, no to trochę zajmie. Myślę, że w montażu wam to przyspieszę. Także... Także no. A powiecie, po prostu zobaczymy się, jak już tam będę. Bo też po co macie patrzeć nawet na przyspieszone, jak tam jadę. Jak mogę wam po prostu to wyciąć, jak jadę. Także no, zobaczymy się, jak, jak tam będę. Okej, już dojeżdżamy tutaj do, do cyrku. Koń... O, dobra. <laughs> Ale... Jaki jumpscare, ale mu stanęłam centralnie przed twarzą. Jeśli ja teraz znowu będę musiała tam wracać, yy, tam do tego obserwatorium, to nie, chyba nie. Nie, bo to jest to, co już było. To też już było. Nie, nie muszę tam wracać. Ale no to nawet nie wiem, gdzie pojedziemy dzisiaj. Teraz. Um, no chyba, że...
No co? Hmm. Może zrobimy to z Farah, bo... Bo to jest takie osobne zadanie, które mi jako jedyne tam zostało w tym Moorland. No więc tam pojadę. A w sumie mogę przecież wziąć podwózkę sobie. Także zrobimy to z Farah. I najwyżej pojedziemy tam wtedy jeszcze do Valedale, bo ono tam jest. Później, jak jej tam pomożemy, to tam pojedzie, więc też się tam przejedziemy. Um, no i pewnie będziemy mieli znowu multum zadań w Valedale. No cóż. No i myślę, że następny odcinek będzie odcinkiem właśnie o tym tam średniowiecznym obozie. Tylko o nim, nic tam więcej nie dodam. E, no i, i w sumie no tyle. Dobra, musimy jej teraz pomóc. Dobra. Mam nadzieję, że to będzie tylko takie, że się podjeżdża i to naciska, a nie, że jest... Aha. I ona nam opowiada coś o tych rzeczach. Star Stable nie mogło nam ułatwić życia. Albo wiecie, najwyżej pojedziemy. Jeszcze zrobimy to. Bo z tego, co ja kojarzę, to to zadanie tutaj z tą wiewiórką jest też takie w sumie krótkie. I mimo, że ono jest główne, a mówiłam, że główne zrobię później, poboczne najpierw, to no i tak jest takie w ogóle nieistotne, że to tylko tam coś tam z tą wiewiórką gdzieś się tam za nią jedzie, czy coś takiego. A w sumie, ojej, <laughs> w sumie podobne tam do tego obozu, jak tam ten sen jakiś był, czy coś. E, więc e, pojedziemy tutaj to zrobić i ewentualnie później do tego Valedale. Więc y, zrobimy teraz tą wiewiórkę. Jak widzicie, zbliżamy się do siódmego poziomu, więc y, fajnie. Jakieś może nowe zadania nam się wtedy odblokują, bo tak w sumie to nie mamy zaraz jakichś takich ciekawych ich. Okej. Dobra, działa. Myślałam, że w ogóle gra cała przestała działać, że się włączył czarny ekran.
Okej, nam ucieka wiewiórka. Ale i tak na nas czeka po chwili, jak jesteśmy za daleko. Więc w sumie taka uciekająca, a jednak czeka. Chyba że ona nie ucieka, po prostu chce nam coś pokazać. Nie wiem szczerze. Nie wiem, jaki jest zamysł, że to tu jest. I ona pewnie tu pojedzie, więc sobie tak skrócę. I zobaczymy, gdzie nas poprowadzi. Aha, dobra, tu. Aha, w sumie no mam zaznaczone, gdzie nas prowadzi. Dobra, nie patrzyłam nawet na mapę. A i po prostu zaprowadziła nas do jakiegoś kamienia runicznego. Ale ładna animacja, jak jedzie postać na tym koniu. Taka realistyczna nawet. Oj, tu jedzie Alex. Jeśli się nie mylę, bo ja czasami je mylę. Ale wydaje mi się, że to jest Alex. Ale jej macha. <laughs> I? Aha, nawet nie ma napisane, czy to jest Alex, ale wydaje mi się, że tak. Tak, porozmawiaj z Alex, czyli to jest Alex. I nawet jedzie teraz y, Linda. Tak, to jest Linda. Na, na dwieście procent to jest Linda. Tak, nawet ona powiedziała, cześć Linda. Więc y, ćwi, ćwiczę sobie tutaj y, pamięć, y, grając w to. Okej, ona sobie pojechała. I zobaczymy, czy to w ogóle później będzie jakieś kontynuowane, czy to po prostu było takie wrzucone do fabuły, nie wiadomo co. Okej. I ona też sobie teraz pojedzie. No i zaraz zobaczymy, czy to ma kontynuację. Jakąś? Nie. Chyba że... No nie, bo tu w nowych zadaniach to mam tylko to marzenie Farah. Okej, czyli... Serio? Dobra, to ja po prostu pojadę sobie do stajni i pojedziemy. Mam nadzieję, że będzie podwózka do Valedale teraz. Jak nie będzie, Trzeba jechać tam na nogach. Nie ma. E, ale no to w sumie sobie... Okej. Podjadę sobie na farmę Steve'a. A co to się wydarzyło? A nie, to chyba takie jest. Na farmę Steve'a pojadę. I z farmy Steve'a pojadę na nogach. I no. I po prostu no... Znowu wam to wytnę i... I zobaczymy się, jak już y, będę tam w Valdale'u. Okej, już tutaj yy, no dojeżdżam do niej. Tak sobie tu zwolniłam w sumie. E, no i teraz musimy tylko z nią porozmawiać. I to pewnie będzie zakończenie tego, czy nie. I teraz najgorsza reputacja, jaką kiedykolwiek w życiu miałam. No serio, ta, ta reputacja u mnie jest tragiczna. Tak jej nie lubię. Jest tak nużąca, tak długa, że nie wiem. Ale no, będę to po prostu robiła poza odcinkami, bo was, was też to pewnie znudzi. Więc no nie będzie, nie będę tego robiła z wami, bo jest to nudne. I wtedy tylko ja będę się nudziła, a nie wy. Okej, idziemy po rumianek. A mamy nawet zaznaczone, gdzie jest, więc... O, i przy okazji wezmę sobie butelkę. Dobra, tu się dają te śmieci. Um, a gdzie ten rumianek jest? Tak daleko. No dobra, no. To jedziemy. Sobie pojedziemy tą drogą tu. Żeby się nie zgubić przypadkiem. Bo o to chyba trochę łatwo. A chyba jednak tam dołem miałam jechać. Nie wiem. Albo nie? Nie, w sumie to się tu łączy teraz. Oj, tu mamy jakieś, jakiś wykrzyknik, co w sumie sobie go wezmę. A co mam zrobić? Nacisnąć to. Znaczy, <laughs> nacisnąć. O, co to? A to nie jest to takie...
Tak, to będzie to tutaj, że będą te świetliki i tak dalej. Chyba. Albo nie? Nie, bo to jest ten koń, co tam go można ten. A to nie wiem w sumie. Ale ja muszę iść rumianek zebrać. Tak, to będzie ten trening druidzki, co można potem tego konia wygrać. Ale no nie, poczekaj na mnie chwilę, ja muszę iść po rumianek. Bo mnie Farah wysłała, jakby sama nie mogła sobie wziąć tego rumianku. Nie, dobra, ja cały czas hejtuję to Star Stable. Naprawdę muszę przestać. Ja jestem podła, że ja tak to narzekam cały czas na to. Eee, także e, przestaję już. Nie widziałam tego jeszcze odnowionego. Fajne w sumie. Podoba mi się. Eee, no i znowu droga powrotna. A to musimy za tym koniem jechać. A ja nie wiem, gdzie on pojechał teraz. Ojej. Eee, nie, dobra, czeka na nas. A w sumie na tej minimapie już to widać. Eee, no ale to pojedziemy z nim. On pewnie nas tam na tą górę zawiezie. Tam, gdzie jest ten, ten druidzki, ten wybieg. No dobra, no idę za tobą. Nie stresuj się. A ja po prostu nie może tak ten jechać z nami, tylko my musimy za nim pojechać. Jeszcze zabierają nam czas cutscenką, że on sobie odjeżdża od nas. E, no dobra. Nie, ja, ja naprawdę przestaję tak dużo e, komentować i obrażać Star Stable, bo to za dużo już. Dobra, no. Mam nadzieję, że to będzie... A nie, no to to jednak jest to, a nie ten. Nie, to tam u góry. Ten, ten. Bo mi się wydaje, że to jest ten koń, którego tam można dostać. James mi zadzwonił. Ale o, mam siódmy poziom! Ale kurde, James mi zadzwonił. O, mam ten. Nie, to z Jamesem zrobimy... Nie wiem w sumie kiedy. E, ale nie teraz. No okej, no przy ponownym logowaniu mi się pojawi, czyli na pewno nie w następnym odcinku. Nie, bo ja teraz chcę zrobić, wiecie, to z Farah po prostu i wydaje mi się, że będziemy kończyć odcinek, jak to zadanie skończę. Bo no trochę już myślę, że trwa.
Wcześniej nie musiałam schodzić. Co? <clears throat> To... <laughs> Mam jakieś voice cracki teraz. Dobrze. <clears throat> Naprawdę nie wiem. O, teraz mi działa głos. Ale przed chwilą miałam taki voice crack. Straszny. A że tu mam iść. No to czemu mi tego nie podświetliliście teraz? Okej. Czyli możemy już tam do Avalona iść. Tak wygląda to, że możemy chyba. Tak, tutaj jest ta, ta skrzynka. Okej. Czyli możemy wrócić do... Możemy wrócić do Farah i to chyba będzie koniec już tych zadań. Także fajnie. I teraz dziennie trzeba będzie robić reputację. Nie, to jednak nie koniec. Ale to porozmawiaj z Farah, czyli pewnie zaraz się skończy. Tak. Normalnie moje ulubione, ulubiona reputacja. No, także co? Myślę, że to koniec na dzisiaj i do zobaczenia w następnym odcinku i pa!